Jest rok 1944, świat płonie, na wschodzie pod Kurskiem pancerne zagony Wehrmachtu i Armii Czerwonej ścierają się w największej bitwie pancernej w historii. Na Sycylii lądują alianci, otwierając miękkie podbrzusze Europy. Ale prawdziwa, decydująca bitwa o losy wojny toczy się w ciszy. Na zimnych, mrocznych wodach północnego Atlantyku. To jest linia życia Wielkiej Brytanii, tętnica, którą płyną czołgi, amunicja, żywność i żołnierze ze Stanów Zjednoczonych. Przeciąć tę tętnicę to misja numer jeden dla admirała Karla Dönitza i jego wilczych stad U-bootów. Przez lata były one postrachem Atlantyku. Niewidzialni łowcy wynurzający się z ciemności, by posłać na dno miliony ton alianckiego tonażu. Ale w 1943 roku coś się zmieniło. Nagle wilcze stada przestały być łowcami. Stały się zwierzyną. Niemieckie okręty podwodne wysyłane w starannie zaplanowane pułapki na konwoje same wpadały w zasadzki. Eskortowce aliantów, niszczyciele i korwety zdawały się wiedzieć dokładnie, gdzie czai się U-boot. Samoloty patrolowe startujące z lotniskowców eskortowych pojawiały się nad nimi jak sępy, zrzucając bomby głębinowe z zabójczą precyzją. W kwaterze głównej Befehlshaber der U-Boote, dowódcy floty podwodnej w Berlinie, a później w Paryżu, admirał Dönitz wpatrywał się w mapy usiane czerwonymi pinezkami oznaczającymi straty. W maju 1943 roku, który przeszedł do historii jako Czarny Maj, Kriegsmarine straciła ponad 40 okrętów podwodnych. To była katastrofa. Tempo strat stało się niewyobrażalne. Dönitz, człowiek chłodny i analityczny, wiedział, że wojna na Atlantyku jest przegrana, jeśli nie znajdzie przyczyny. Coś było fundamentalnie nie tak. Alianci musieli mieć źródło informacji, ale jakie? Dönitz podejrzewał wszystko. Nowy, lepszy radar? Być może. Szpiedzy w portach Lorient czy Saint-Nazaire, donoszący o wyjściu U-bootów w morze? Możliwe. Ale to nie tłumaczyło precyzji ataków na otwartym oceanie. Sabotaż? Zdrada? Była jeszcze jedna mrożąca krew w żyłach możliwość. Tak straszna, że ledwie ośmielano się o niej myśleć. A co jeśli alianci czytają ich depesze? Co jeśli ich cudowna broń, maszyna szyfrująca Enigma nie jest bezpieczna? Dowództwo Kriegsmarine natychmiast odrzuciło tę myśl. To było niemożliwe, absolutnie wykluczone. Enigma była dumą niemieckiej inżynierii. Mechaniczno-elektryczne urządzenie, które potrafiło zamienić prostą wiadomość w bełkot losowych liter.
Sercem maszyny były wirniki, obracające się dyski z plątaniną wewnętrznych połączeń. W standardowej wojskowej Enigmie były 3 wirniki, później 4 w wersji morskiej, wybierane z puli 5 lub więcej. Do tego dochodziła tablica połączeń, czyli Steckerbrett, która zamieniała litery miejscami jeszcze przed wejściem do wirników. Liczba możliwych kombinacji ustawień Enigmy była astronomiczna. Mówimy o liczbie idącej w kwintyliony. Nawet gdyby dysponować armią matematyków i identyczną maszyną, odgadnięcie codziennego klucza, czyli ustawienia wirników, ich kolejności i połączeń na tablicy, zajęłoby według niemieckich ekspertów całe dziesięciolecia, a klucz zmieniał się codziennie, a czasem nawet co 8 godzin. Niemcy byli tak pewni swojej maszyny, że opierali na niej całą komunikację strategiczną. Od rozkazów dla dywizji pancernych na froncie wschodnim, przez raporty Luftwaffe, aż po koordynację wilczych stad na Atlantyku. Bezpieczeństwo Enigmy było fundamentem niemieckiej machiny wojennej. Podważenie go było jak podważenie autorytetu samego wodza. Niemiecki wywiad, Abwehr, a także specjaliści od kryptografii w samej Kriegsmarine wielokrotnie zapewniali dowództwo, że maszyna jest absolutnie bezpieczna pod warunkiem przestrzegania procedur. A nawet jeśli procedury zawiodły, nawet jeśli wróg przechwycił jedną wiadomość, matematyczna złożoność urządzenia sprawiała, że była ona bezużyteczna. W swoim aroganckim przekonaniu o własnej wyższości technologicznej Niemcy popełnili fundamentalny błąd. Nie docenili wroga, a co gorsza, nie docenili tych, których już zdążyli pokonać. Nie wiedzieli, że na długo przed wojną w cichych gabinetach warszawskiego biura szyfrów trzej genialni młodzi mężczyźni dokonali niemożliwego. W latach 30. polski wywiad doskonale zdawał sobie sprawę z zagrożenia ze strony zachodniego sąsiada. Wiedzieli o Enigmie, widzieli jej komercyjną wersję. Kiedy Niemcy zaczęli używać jej do celów wojskowych, Polacy wiedzieli, że muszą złamać ten kod. Zadanie powierzono trzem matematykom: Marianowi Rejewskiemu, Jerzemu Różyckiemu i Henrykowi Zygalskiemu. To był rewolucyjny pomysł. W tamtych czasach kryptografią zajmowali się głównie lingwiści szukający wzorców w języku. Polacy postawili na czystą matematykę. To Marian Rejewski jako pierwszy zastosował teorię grup i permutacji do analizy działania Enigmy. Wykorzystując szczątkowe informacje wywiadowcze oraz niemiecki błąd proceduralny, operatorzy podwójnie szyfrowali początek wiadomości, Rejewski zdołał zrekonstruować wewnętrzne okablowanie wojskowej wersji maszyny. To był przełom, o którym świat miał się dowiedzieć dopiero po dekadach. Polacy nie tylko złamali Enigmę, oni ją zautomatyzowali.
Zbudowali własne repliki maszyny. Co więcej, Rejewski zaprojektował urządzenie, które potrafiło mechanicznie testować ustawienia wirników w poszukiwaniu codziennego klucza. Nazwali je bombą kryptologiczną, prawdopodobnie od charakterystycznego tykania podczas pracy. Stworzyli też płachty Zygalskiego, perforowane arkusze papieru, które pomagały w ustaleniu kolejności wirników. Przez lata aż do 1938 roku Polacy czytali niemieckie depesze, ale Niemcy nie stali w miejscu. Tuż przed wojną zwiększyli bezpieczeństwo maszyny, dodając nowe wirniki i komplikując procedury. Polskie metody, choć genialne, przestały wystarczać. Biuro szyfrów potrzebowało więcej bomb, a na to brakowało pieniędzy w obliczu nadciągającej wojny. W lipcu 1939 roku w ośrodku wywiadowczym w Pyrach pod Warszawą doszło do jednego z najważniejszych i najtajniejszych spotkań w historii. Polacy, wiedząc, że wojna jest nieunikniona, podzielili się wszystkim, co mieli, ze swoimi zdumionymi sojusznikami z Francji i Wielkiej Brytanii. Brytyjscy kryptolodzy, którzy sami bezskutecznie próbowali złamać Enigmę, byli w szoku. Otrzymali nie tylko teorię matematyczną, ale dwie działające repliki Enigmy. To był dar, który miał zmienić bieg wojny. Kiedy we wrześniu 1939 roku Niemcy wkroczyli do Polski, Rejewski i jego zespół uciekli przez Rumunię do Francji, a następnie do Wielkiej Brytanii, by kontynuować swoją pracę. Ale ich główny wkład został już przekazany. Pałeczkę przejęła teraz tajna placówka na północ od Londynu, miejsce, o którym nikt nie miał prawa słyszeć. Miejsce o nazwie Bletchley Park. Oficjalnie była to Stacja X, placówka nasłuchowa. W rzeczywistości, w rozrastających się drewnianych barakach na terenie wiktoriańskiej posiadłości gromadził się kwiat brytyjskiej inteligencji. Matematycy, lingwiści, szachiści, mistrzowie krzyżówek, każdy, kto posiadał umysł zdolny do łamania najbardziej skomplikowanych zagadek świata. Dowodził nimi ekscentryczny, ale absolutnie genialny matematyk z Cambridge, Alan Turing. Turing i jego zespół, w tym Gordon Welchman, opierając się na fundamentach położonych przez Polaków, wynieśli deszyfraż na skalę przemysłową. Zrozumieli, że nie da się łamać Enigmy ręcznie. Trzeba zbudować maszyny, które będą walczyć z innymi maszynami. Bazując na pomyśle polskiej bomby, Turing zaprojektował The Bomb, olbrzymie, warczące elektromechaniczne urządzenie, wysokie na 2 metry i szerokie na 3. Każda bomba symulowała pracę kilkudziesięciu maszyn Enigma naraz, przeszukując miliardy możliwych ustawień w poszukiwaniu tego jednego właściwego klucza dnia.
Pod koniec wojny w Bletchley Park pracowało ponad 10 tysięcy ludzi, głównie kobiet z WRENS, Żeńskiej Służby Królewskiej Marynarki Wojennej, które w absolutnej tajemnicy obsługiwały setki tych maszyn 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Informacje zdobyte dzięki złamaniu Enigmy, a później także znacznie bardziej skomplikowanego szyfru Lorenz, używanego przez samego Hitlera i naczelne dowództwo, otrzymały najwyższy stopień tajności – Ultra. Ultra dawała aliantom wgląd w niemal każdy ruch Niemiec. Wiedzieli o planach ofensywnych, o ruchach wojsk, o problemach z zaopatrzeniem. Ale nigdzie Ultra nie była tak cenna jak na Atlantyku. Jednak na początku 1946 roku Niemcy zrobili coś, co pogrążyło Bletchley Park w ciemności. Kriegsmarine, zawsze bardziej paranoiczna na punkcie bezpieczeństwa niż reszta sił zbrojnych, wprowadziła nową wersję Enigmy dla swoich U-bootów. Maszynę M4, znaną aliantom jako Shark, rekin. M4 posiadała czwarty wirnik, co drastycznie zwiększało liczbę kombinacji. Dla zespołu Turinga był to cios. Z dnia na dzień stracili dostęp do komunikatów U-bootów. I zbiegło się to w czasie z drugim szczęśliwym czasem dla niemieckich podwodniaków. U-booty bezkarne grasowały u wybrzeży Ameryki, dziesiątkując aliancką żeglugę. Bletchley Park było bezradne. Ten okres, trwający prawie cały rok, nazwano blackoutem. Kryptolodzy wiedzieli, że aby złamać M4, potrzebują pomocy od wroga. Potrzebowali materiałów, książek kodowych, arkuszy ustawień, a najlepiej samej maszyny. Rozpoczęło się desperackie polowanie. Royal Navy otrzymała rozkaz zdobyć materiały z U-boota za wszelką cenę, ale to było piekielnie trudne. Kapitanowie U-bootów mieli rozkaz niszczenia wszystkich tajnych materiałów i zatapiania okrętu w razie ryzyka przejęcia. Pierwszy sukces przyszedł przypadkiem jeszcze przed wprowadzeniem M4. W 1941 roku U-110, dowodzony przez asa kapitan lejtnanta Fritza Juliusa Lempa, został tak ciężko uszkodzony bombami głębinowymi, że musiał się wynurzyć. Lemp dał rozkaz opuszczenia okrętu i zniszczenia go, ale brytyjski niszczyciel Bulldog był szybszy. Grupa abordażowa wdarła się na pokład tonącego U-boota i w ostatniej chwili wyniosła z niego maszynę Enigma oraz komplet dokumentacji. Aby Niemcy nie zorientowali się, że okręt został zdobyty, Brytyjczycy po cichu odholowali go, a następnie pozwolili mu zatonąć, ogłaszając publicznie, że został staranowany i zniszczony.
Ale prawdziwy przełom w walce z M4 nastąpił w październiku 1942 roku na Morzu Śródziemnym. Niszczyciel Petard atakował U-559. Uszkodzony okręt wynurzył się, a załoga zaczęła z niego wyskakiwać. Dwóch młodych marynarzy, Able Seaman Colin Grazier i Lieutenant Tony Fasson oraz 16-letni pracownik kantyny Tommy Brown rzucili się wpław do tonącego U-boota. Woda wlewała się do środka, okręt pogrążał się w ciemności. Fasson i Grazier, wiedząc, że nie mają czasu na ucieczkę, znaleźli tajne dokumenty i podawali je Brownowi, który stał na kiosku. Kiedy podali ostatnie teczki, okręt gwałtownie zanurkował, porywając obu marynarzy na dno. Obaj otrzymali pośmiertnie Krzyże Jerzego. Tommy Brown, który przeżył, dostał medal Jerzego, ale ich ofiara nie poszła na marne. Wśród przemoczonych dokumentów znajdowały się arkusze ustawień Enigmy M4 na nadchodzące tygodnie. Dla Bletchley Park był to klucz, który otwierał wszystkie drzwi. Blackout się skończył. Wróćmy do wiosny 1943 roku. Admirał Dönitz siedzi nad mapami, a jego U-booty giną jeden po drugim. Alianci uzbrojeni w wiedzę z Ultry kierują konwoje z dala od niemieckich wilczych stad, a tam, gdzie starcie jest nieuniknione, wysyłają grupy Hunter-Killer, łowców-zabójców, prosto na pozycje U-bootów. Czarny Maj 1943 roku był bezpośrednim rezultatem złamania szyfru M4. Dönitz był wściekły. Nie, on był zdesperowany. Coś musiało być zrobione. I tu dochodzimy do sedna pytania. Kiedy Niemcy się zorientowali? W 1943 roku zorientowali się, że mają gigantyczny problem, ale źle zdiagnozowali jego przyczynę. Dönitz formalnie zażądał od Abwehry oraz od własnego wywiadu morskiego Marine Nachrichtendienst przeprowadzenia pełnego śledztwa. Na czele komisji stanął kapitan zur See Erhard Mertens. Mieli oni zbadać każdą, absolutnie każdą możliwość przecieku. Komisja Maertensa wzięła się do pracy z niemiecką skrupulatnością. Przesłuchiwano ocalałych z zatopionych ubotów. Analizowano raporty z patroli. Sprawdzano bezpieczeństwo w bazach we Francji. Pierwszym podejrzanym stał się nowy aliancki radar. Rzeczywiście, alianci wprowadzili nowy typ radaru centymetrowego H2S, który był znacznie lepszy od poprzednich. Niemieckie urządzenia ostrzegawcze, jak Metox, nie wykrywały go.
To tłumaczyłoby, dlaczego samoloty pojawiały się znikąd. Niemcy skupili niemal całą swoją energię na tym problemie, próbując stworzyć nowe detektory. Drugim podejrzanym byli szpiedzy. Abwehra była przekonana, że w portach jak Lorient czy Saint-Nazaire działają siatki szpiegowskie, które informują Londyn o każdym wypłynięciu U-boota. Oczywiście takie siatki istniały, ale ich informacje były zbyt wolne, by tłumaczyć taktyczne zasadzki w środku Atlantyku. A co z Enigmą? Komisja Mertensa potraktowała ten temat bardzo poważnie, ale podeszli do niego w jedyny sposób, jaki znali, analityczny. Wezwali własnych kryptografów. Ci specjaliści, dumni ze swojej pracy, przynieśli swoje wyliczenia. Mój admirałem, raportowali. Liczba kombinacji to 3 razy 10 do potęgi 114. Aby przetestować wszystkie możliwości, wróg musiałby używać 10 tysięcy maszyn testujących przez 10 tysięcy lat. Co więcej, niemieccy kryptolodzy sami próbowali złamać Enigmę metodami siłowymi. Wiedzieli, że to niemożliwe. Ale zadali też fundamentalne pytanie. Czy wróg mógł zdobyć maszynę? To była realna obawa. Dönitz wiedział o kilku przypadkach, gdy U-booty nie zatonęły natychmiast. Co jeśli aliantom udało się zdobyć jedną z nich? Nawet jeśli, argumentowali eksperci, zdobyli maszynę, to bez codziennych kluczy jest ona bezużyteczna. A klucze są rozprowadzane w sposób absolutnie bezpieczny, w rozpuszczalnych w wodzie teczkach z rozkazem natychmiastowego zniszczenia w razie zagrożenia. Komisja Mertensa przeprowadziła nawet testy. Nakazali jednemu U-bootowi wysyłać serię depesz testowych, podczas gdy inne okręty i stacje nasłuchowe monitorowały eter, szukając jakiejkolwiek anomalii w alianckich sygnałach radiowych. Nic nie znaleźli. Oczywiście, że nic nie znaleźli. Alianci, otrzymując informacje z Ultry, byli fanatycznie ostrożni. Nigdy nie działali na podstawie samej depeszy. Zawsze wysyłali samolot zwiadowczy, by przypadkiem znalazł U-boota w miejscu wskazanym przez Bletchley Park. To nazywało się przykrywką, cover story, i było świętą zasadą. W czerwcu 1943 roku komisja Mertensa przedstawiła swój raport admirałowi Dönitzowi. Wniosek był jednoznaczny i katastrofalny w skutkach. Raport stwierdzał, bezpieczeństwo maszyny Enigma jest absolutne. Wróg nie jest w stanie odczytać naszych depesz. Przyczyną strat, konkludowała komisja, jest radykalna poprawa technologii radarowej wroga oraz skuteczniejsze lotnictwo patrolowe. Sugerowano natychmiastowe prace nad nowymi detektorami radarowymi i lepszym uzbrojeniem przeciwlotniczym dla U-bootów.
Dönitz przyjął ten raport z ulgą. Ulga mieszała się z determinacją. Problem został zidentyfikowany. Nie był to problem zdrady ani fundamentalnej słabości systemu, ale problem technologiczny. A problemy technologiczne Niemcy potrafili rozwiązywać. Niemcy wpadli w pułapkę własnej arogancji. Ich własny wywiad kryptograficzny, Beobachtungsdienst, B-Dienst, odnosił spore sukcesy. B-Dienst zdołał złamać niektóre brytyjskie kody konwojowe i przez lata dostarczał Dönitzowi cennych informacji o ruchach aliantów. To paradoksalnie wzmocniło niemiecką pewność siebie. Skoro my, myśleli, z trudem łamiemy ich stosunkowo proste szyfry, jest absolutnie niemożliwe, by oni złamali naszą nieskończenie bardziej skomplikowaną enigmę. Nie docenili matematycznego geniuszu Polaków, determinacji Brytyjczyków i skali przemysłowej, jaką Bletchley Park wdrożyło do łamania kodów. Był jednak jeden człowiek w niemieckim dowództwie, który miał wątpliwości. Sam admirał Dönitz. Mimo oficjalnego raportu, który oczyścił Enigmę z podejrzeń, Dönitz w swoich prywatnych dziennikach wciąż wracał do tej myśli. Coś mu nie pasowało. Precyzja, z jaką alianci go kontrowali, wydawała się przekraczać możliwości samego radaru. W późniejszym okresie wojny, gdy straty U-bootów stały się absurdalne, czasem ginęły w ciągu kilku godzin od wyjścia z portu, Dönitz zaczął podejrzewać zdradę na najwyższym szczeblu. Podejrzewał nawet, że w jego własnym sztabie jest agent aliantów. Prawda była o wiele gorsza. Agent był, ale nie był to człowiek. Była to ultra. Niemcy kontynuowali śledztwo. Wprowadzili nowe, jeszcze bardziej skomplikowane procedury obsługi Enigmy. Zakazali operatorom wysyłania długich wiadomości. Wprowadzili dodatkowe klucze i ustawienia. Ale każda z tych zmian była tylko chwilową niedogodnością dla Bletchley Park. Geniusze z baraku 8 i baraku 6 szybko adaptowali swoje bomby, by radzić sobie z nowymi zabezpieczeniami. Co ironiczne, Niemcy nigdy nie zorientowali się, że ich najcenniejsze sekrety są regularnie czytane przez wroga. I nie mówimy tu tylko o Enigmie. Równolegle do wojny na Atlantyku Bletchley Park prowadziło inną, jeszcze bardziej tajną operację. Było nią łamanie szyfru Lorenz, znanego Brytyjczykom jako Tuny, Tuńczyk. Lorenz nie był maszyną przenośną jak Enigma. Był to olbrzymi stacjonarny teleprinter szyfrujący, używany do komunikacji na najwyższym szczeblu między Berlinem a dowództwami armii na frontach. To były depesze podpisywane przez Hitlera, Keitla i Jodla.
Złamanie Lorenza było osiągnięciem być może nawet większym niż złamanie Enigmy. Niemcy popełnili tu katastrofalny błąd operatorski. Dwóch operatorów wysłało tę samą, choć bardzo długą, wiadomość, używając minimalnie różnych ustawień. To dało kryptologom zaczepkę. Matematyk Bill Tutt, pracując tygodniami w Bletchley Park, zdołał zrekonstruować całą architekturę maszyny Lorenz, nigdy nie widząc jej na oczy. A żeby radzić sobie z tym szyfrem, Brytyjczycy zbudowali pierwszą na świecie programowalną maszynę liczącą, elektroniczny komputer Colossus. Dzięki Colossusowi alianci znali treść rozmów Hitlera z jego generałami, wiedzieli o przygotowaniach do ofensywy pod Kurskiem. Co najważniejsze, wiedzieli, że niemieckie dowództwo dało się nabrać na operację Mincemeat i Fortitude, wielkie mistyfikacje, które przekonały Hitlera, że lądowanie w D-Day nastąpi w Calais, a nie w Normandii. Niemcy nigdy ani przez sekundę nie podejrzewali, że Tunny został złamany. Więc wracając do roku 1943, kiedy niemiecki wywiad się zorientował? Odpowiedź brzmi: nigdy. Zorientowali się, że przegrywają. Zorientowali się, że wróg ma niesamowitą przewagę wywiadowczą, ale przypisali ją złym przyczynom. Zwalili winę na radary, na szpiegów, na zdrajców, na pecha. Ich własna duma, ich wiara w technologiczną nieomylność i ich biurokratyczna struktura uniemożliwiły im dostrzeżenie prawdy. Prawdy tak niewygodnej, że jej akceptacja oznaczałaby przyznanie, że wróg jest od nich sprytniejszy. Do samego końca, do maja 1945 roku, niemieccy operatorzy Enigmy i Lorenza z pełnym przekonaniem stukali w klawiatury, wysyłając rozkazy, raporty i desperackie prośby o wsparcie. A po drugiej stronie kanału La Manche, w Bletchley Park, tysiące kobiet i mężczyzn w ciszy i skupieniu przechwytywało te sygnały, dekodowało je i przekazywało do Churchilla, Eisenhowera i Montgomery'ego. Tajemnica Ultry była tak wielka, że utrzymano ją przez ponad 30 lat po wojnie. Kiedy niemieccy admirałowie i generałowie, którzy przeżyli, pisali po wojnie swoje pamiętniki, wciąż winili za przegraną bitwę o Atlantyk dziwne zbiegi okoliczności i przytłaczającą przewagę materiałową aliantów. Dopiero w latach 70., kiedy brytyjski rząd uchylił rąbka tajemnicy, prawda zaczęła wychodzić na jaw. Dla wielu niemieckich weteranów był to szok. Admirał Dönitz, który odsiedział swój wyrok z Norymbergi, do końca życia nie mógł uwierzyć, że jego niezniszczalna Enigma była przez całą wojnę otwartą księgą dla aliantów.
Tragedia polegała też na losie tych, którzy wojnę wygrali. Alan Turing, człowiek, który prawdopodobnie skrócił wojnę o co najmniej 2 lata i ocalił miliony istnień ludzkich, po wojnie został potraktowany przez brytyjski rząd w sposób haniebny za swoją orientację. Zamiast chwały bohatera spotkał go ostracyzm, który doprowadził go do przedwczesnego zakończenia własnego żywota. Polscy kryptolodzy Rejewski, Różycki i Zygalski przez dekady pozostawali w cieniu. Ich wkład, fundament całego wysiłku aliantów, został zignorowany. Wrócili do powojennej Polski, żyjąc jako skromni urzędnicy, nie mogąc nikomu powiedzieć, że w swoich umysłach trzymali klucz do zwycięstwa. Rok 1943 nie był więc rokiem, w którym niemiecki wywiad się zorientował. Był to rok, w którym niemiecki wywiad miał szansę się zorientować, ale aktywnie wybrał ignorancję. To był rok, w którym ich arogancja spotkała się z geniuszem wroga. A na zimnym Atlantyku tysiące młodych marynarzy po obu stronach płaciło za tę arogancję najwyższą cenę w milczącej wojnie cieni fal radiowych i liczb.